Witam Cię na naszym kolejnym, 10. już zdalnym spotkaniu z matematyką. Chciałabym je zacząć od sprawdzenia zadanka domowego, o którego zrobienie prosiłam Cię w poniedziałek. Było to dokończenie dwóch podpunktów z zadania pierwszego, dwóch przykładów tak naprawdę z podpunktu A. 3 dzielone na 4 należało przedstawić jako 3 czwarte, 6 dzielone na 5 należało przedstawić jako 6 piątych. To jest ułamek niewłaściwy, więc wyłączaliśmy z tego całość. W podpunkcie B tego samego zadania należało teraz wykonać czynność odwrotną, czyli ułamek 4 jedenaste zapisać jako iloraz 4 dzielone przez 11. Wartości tego ilorazu już bardziej obliczyć się nie da, bo wartością tego ilorazu będą właśnie 4 jedenaste. Następnie mamy iloraz 11 dzielony na 3, który wyszedł nam po zapisaniu ułamka 11 trzynastych z użyciem nie kreski ułamkowej, a znaku dzielenia. I w ostatnim podpunkcie mieliśmy ułamek niewłaściwy. I to już było widać na początku. Po zapisaniu tego ułamka niewłaściwego jako 36 dzielone na 13 można było w pamięci wykonać to dzielenie. Popatrzeć, ile trzynastek zmieści się w 36 i są to dwie trzynastki. Tak? Dwie trzynastki to 26. Dlatego tutaj mamy dwie całe i zostanie nam jeszcze 10 trzynastych. Tak? 36 trzynastych zapisane z użyciem znaku podzielić to jest 36 dzielone na 13, a to jest dokładnie tyle, co 2 i 10 trzynastych. Przyjrzyjmy się teraz kolejnemu zadanku, które było Twoim zadaniem domowym, czyli podpunktowi B zadania drugiego. W podpunkcie B była trochę inna sytuacja. Nie było dwóch pizz, tylko 4 pizze i nie mieliśmy ich podzielić na 5 osób, tylko na całą naszą klasę czwartą, w której jest osób 15. W takim razie, jaki matematycznie problem mieliśmy do rozwiązania? Tak naprawdę to mieliśmy 4 pizze do sprawiedliwego podziału na 15 osób, a matematycznie sprowadzało się to do podzielenia czwórki na 15.
Czy wyjdzie nam tutaj chociaż jedna cała pizza? Oczywiście, że nie, bo musiałoby ich być co najmniej 15, żeby dla każdego było po jednej. Wyjdzie nam nie cała pizza, kawałek. Jaki kawałek, czyli jaki ułamek? 4 dzielone przez 15. 4 piętnaste. Jeśli tak właśnie obliczyłeś albo obliczyłaś, to bardzo się cieszę, znaczy, że doskonale zrozumiałaś albo zrozumiałeś cel naszej lekcji. W zadaniu tym tak naprawdę były pytania. W podpunkcie A było pytanie, jaką część pizzy przy sprawiedliwym podziale dostanie każda z tych osób, więc uzupełnijmy odpowiedź do pierwszego. Tam, gdzie były dwie pizze dzielone na 5 osób, to każda osoba dostanie 2/5 pizzy. A jakiej odpowiedzi udzielimy do podpunktu B, który był o naszej konkretnie klasie i 4 pizzach? Tutaj odpowiedź może być sformułowana podobnie, tylko użyjemy innego ułamka, bo będzie inny kawałek pizzy. Każda osoba dostanie 4 dzielone na 15, czyli 4 piętnaste pizzy. Jeśli wszystko dobrze Ci poszło, to znaczy, że nie musisz oglądać wczorajszego filmiku od nowa. Dzisiaj chciałabym dać Ci kartę pracy, na której sprawdzisz się, jak bardzo dobry jesteś w wykorzystaniu wiedzy zdobytej na poprzedniej lekcji i jako kartę pracy poproszę o zrobienie całej strony 63 z Twoich ćwiczeń. Tam są do zrobienia 4 ćwiczenia. Zadanie do odesłania. To są ćwiczenia o numerach 1, 2, 3 oraz 4 ze strony 63 w Twoim zeszycie ćwiczeń. Także bardzo Cię proszę, Zabierz się do roboty. Ćwiczonka są bardzo podobne do tego, co ćwiczyliśmy razem i bardzo mi zależy, aby to, czego się nauczyliśmy, zostało w Twojej głowie i towarzyszyło Ci już do końca Twojej edukacji. Do zobaczenia w środę.